Lepsze.
W ekipie są mądre osoby i w ekipie są głupie osoby. I część ekipy widzi, jak jest. Też postaw się w część, po części tych mądrzejszych osób.
Czyli mowa tutaj o wujek Łuki?
O mon- nie, o mądrzejszych osobach, ja nie będę mówił co, kto i tak dalej.
Okej.
Dbasz sobie, bo jakby ekipa jest czymś wspólnym. I są osoby, które w ogóle nie robią krzywych akcji. Dbają o to, ale w momencie, kiedy Wersow po raz enty, enty, enty odwala krzywą akcję, wszyscy dostają po tyłku. No bo tak to działa, nie? Więc oni też są wkurzeni na Wersow. I wiem, że po tej dramie yy, o te logo była część osób wkurwiona, nie? Na Weronikę.
Ale w sensie y, część osób z ekipy.
Tak.
I to wiesz jakby tak po, poza, poza wszystkim?
Tak, ja mam z Minimajkiem zajebisty kontakt. <laughs>
Okej. <laughs>
No więc yy, część ekipy ja uważam, że lubi mój content, bo czy ja coś nakłamałem w tym materiale o logo? No nie. Zajebała. Zajebała. Sama się przyznała, że zajebała. Oni mogą mieć tylko pretensje nie do mnie, że ja nagłośniłem, tylko dlaczego zajebałaś? Do niej, nie? Dziękuję, dobranoc. <laughs>
No i y, pytanie y, oczywiście brzmi y, dalej, teoretycznie. Te nastawienie ekipy do ciebie. Jak myślisz, jak, jak ono wygląda?
Myślę, że y, część osób to mnie tam nie lubi. Na pewno Weronika, też Friz podejrzewam, że mnie nie lubi. Ale część ma takie nastawienie, że rozumie, że to jest taki content prowadzę. I yy, jak nie ja, to, bym po, to by to poruszył ktoś inny. Tak myślę, że mają zdrowe podejście. Niektórzy, a niektórzy mają chore podejście. No.